Dzień dobry, dzisiaj spotykamy się w trochę innym miejscu niż stadion. Fantastyczne okoliczności przyrody i fantastyczne miejsce. Hotel Notera Spa w Charzykowach. Jesteśmy tutaj nie bez przyczyny. Dwa powody. Pierwsze to projekt DumnizNatury, który od początku tego roku realizujemy. Wszak Chojniczanka jest bardzo dumna z pochodzenia i dumna z otoczenia, jakie wokół nas pięknie się rozpościera. I między innymi takim miejscem są Charzykowy, przepiękne jezioro Charzykowskie. I dzisiaj właśnie w tym miejscu, w, hotel, w hotelu Notera Spa, będziemy gotować. Gotować i przygotowywać tradycyjną wielkanocną potrawę naszego regionu, czyli żurek. A z kim to wszystko będziemy przygotowywać? Razem z naszymi zawodnikami będzie przewodniczył, można powiedzieć, temu gremium Maciej Hippler, szef kuchni restauracji Las i Woda w hotelu, członek Culinary Poland Team i reprezentant Polski na Olimpiadzie w Stuttgarcie w ubiegłym roku. No i oczywiście obok niego będą nasi zawodnicy i dzisiaj akurat zaprosiliśmy naszych stranieri. Będzie tutaj reprezentant Słowacji, Czech i Ukrainy. Serhiy Napolow, Martin Klabnik i Jan Mudra. Co ugotują, czy pokażą, odkryją może swoje kulinarne talenty? O tym przekonamy się już za chwilę. Zapraszam.
Tak, zaczynamy od e, krojenia boczku.
Ja to zrobię.
E, grzybów i czosnku.
To też kroimy, tak? Czosnek.
Wszyscy kroją.
Ale zacznę kroić.
I podsmażamy na patelni boczek. Cały boczek kroimy.
Cały?
Cały.
A kawałek, jaki rozmiar kawałku?
Tak jak lubisz.
Tak?
Do całej tam wrzucaj.
Grzyby suszone.
A też kroimy, tak?
Trzeba posiekać, no i je... Y...
To weź, masz jeszcze jedno pożyczę.
Szefie, może być tak?
Super. Czyli tak lubisz?
Co?
Grubo.
No tak, ale no nie ugotują się, zrobią się mniejsze.
No i dobrze. Do tego jeszcze pokroimy cebulę. Szczypior osobno, cebula osobno. Boczek może już wrzucić na patelnię.
Mhm. Już pociny.
Wszystko.
Sprawdzamy.
Super. Jajko, cebula tutaj. Grzybki też tu.
Ale tylko tu czy tam też.
Można podzielić porówno.
Okej.
Mamy małe patelnie. Szczypiorek kroimy, tak. Yy, czosnek na patelnię. To mamy przesmażone. Wrzucamy do gara. Zalewamy wszystko bulionem grzybowym. Kroimy do tego ziemniaczki.
Ziemniaki.
Myślę, że dwa wystarczą. Dajemy liść, ziele. Przypraw trochę. Dajemy białą kiełbasę. Teraz nam się wszystko zagotuje. Jak się ugotują ziemniaki, dodamy zakwas z żytniej mąki. Doprawimy wszystko chrzanem i szczypiorem. Nie robicie żurku?
Wiesz, ty nie słuchałeś? Żurku nie. Pierwszy raz spotkałem się.
A barszcz biały? Też nie.
Barszcz. No, ty coś wiesz, widzisz. Barszcz robimy.
Coś tam słyszałem o tym gotowaniu całym.
No. Tak, tak.
Dla przełamania smaków odrobina cukru.
A coż sam szef kuchni na swój stół wielkanocny szykuje?
Co będzie u mnie? E, na pewno babka. Babka... E, taka zwykła babka wielkanocna, tak? Z, z jakimiś bakaliami. Na pewno będą... E, będzie żurek. I na pewno będzie biała kiełbasa. I nic więcej mi nie trzeba.
Czyli bardzo tradycyjnie.
Bardzo. Odrobinkę śmietany. Żurek może być ze śmietaną, może być bez, może być z ziemniakami, może być bez. Zależy jak kto lubi. Ale majeranek musi być zawsze. Trzy. Tylko na finał. Możemy posiekać trochę natki pietruszki.
No to trzeba drobno, tak?
No drobno, tak jak, tak jak lubisz. Tak u nas wygląda Wielkanoc.
Ale jak smakuje?
To jak smakuje, to próbujcie.
Mhm. Super. Tak? Ale prawdziwa osoba. Mhm. Nie, o tobie myślę. Ja ci...
Jano, jak tam?
Bardzo fajnie.
Jak burrito?
Lepiej jak burrito.
Dobry brambor.
Sądząc po tym, jaką formę dzisiaj tutaj przed kuchnią pokazali nasi zawodnicy, myślę, że tutaj cykl Gotuj z Chojniczanką będziemy mogli powoli, powoli rozpoczynać. Bardzo dziękujemy hotelowi Notera za gościnę, za to, że mogliśmy w tym miejscu kręcić, że mogliśmy tutaj wykorzystać szefa kuchni, który, który nam w tym wszystkim tutaj pomógł. Dziękujemy również Chojnickiemu Centrum Kultury za pomoc w nagraniu tego materiału. Jestem ciekawy, który u kogo z kibiców Chojniczanki właśnie żurek pojawi się na stole. Do zobaczenia, do usłyszenia, wesołych świąt.
Dziękujemy.
Wesołych świąt.